Bilety na ten mecz wyprzedały się w okamgnieniu. Chyba wszyscy na trybunach szykują się dziś na ucztę. Wkrótce pierwszy gwizdek. Z madryckiego Estadio Santiago Bernabeu witamy Państwa przed telewizorami. Już za chwilę rozpocznie się transmisja meczu, na który wielu kibiców czeka z niepokojem. Państwa dzisiejszymi komentatorami będą Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Bardzo nam przyjemnie. Zapraszamy dziś Państwa na mecz ligowy, czyli to, na czym polega piłka. Real Madryt. Ależ doskonała sytuacja. Proszę Państwa, pierwszy gol meczu za nami. Szybko poszło. No to mamy jeden do zera.
Con el quince, Valverde.
Utrzymali się przy piłce, więc sędzia stosuje korzyść. Ciekawie budują teraz tę akcję, są coraz bliżej pola karnego. Doskonale się ustawił. Z rożnego w okolice jedenastki. Ale trzeba się tu było teraz wykazać. Parada godna największych stadionów.
Kibice myśleli, że po takiej główce musi paść bramka, a tymczasem nic z tego.
Dobre ułożenie ciała przy tym strzale głową, ale jednak bramki nie ma.
Było naprawdę blisko, piłka minęła cel o centymetry.
I już skupia uwagę rywala na sobie. Valverde. Jude Bellingham. Udane wejście w przeciwnika. Iago Aspas otrzymuje teraz piłkę. Mendy. Mendy przyjmuje piłkę. Rodrigo. Bellingham przy piłce. Teraz pora strzelać. Kapitalny blok. Było groźnie. I teraz strata Realu. Jonathan Bamba. No tak, ładnie, ale czasami obrona jest po prostu nie do przejścia. Piłka przekroczyła linię boczną. Out.
Bamba z piłką. Prowadzi piłkę, coś próbuje wykombinować. Wybija piłkę z dala od bramki. Jest przy piłce. Może rozprowadzić tę akcję. I Vinicius. Niebezpieczeństwo zażegnane. Atak powstrzymany. Oscar Mingueza. Dobrze teraz pod bramką rywali. Jak to zakończą? Nic z tego nie będzie. Przechwyt. Federico Valverde. Mają teraz szansę na kontratak. Teraz Vinicius. Obrona, ale piłka w grze. Mamy gwizdek kończący pierwsze czterdzieści. Zaczynamy drugą połowę. Właściwie już zaczęliśmy. Ciekawe, czy Real postawi na dowiezienie wyniku sprzed przerwy, czy będzie chciał dobić rywala. I tym zdecydowanym wejściem odbiera mu teraz piłkę. Larsen. Tchouaméni. Valverde. Królewscy nacierają, bramka rywali coraz bliżej. Ach, mieli piłkę i wydawało się, że mieli też pomysł na akcję. No ale wyszło jak wyszło. Szansa! Będzie remis! Odważnie blokuje strzał. To nie był taki zły strzał, ale zabrakło odrobiny celności.
Jak będą stwarzać podobne sytuacje, wyrównanie będzie w ich zasięgu.
Antonio Rüdiger. Kroos. Toni Kroos. I piłka do Bellinghama. Federico Valverde.
Piłka odnajduje teraz Aspasa. I strzela Aspas! To musi być bramka! Gol! Mamy wyrównującą bramkę! No ciekawe, jaka będzie odpowiedź rywala.
Nie można było nie wykorzystać takiej okazji. Nieduża odległość, a kopyto w nodze. Sami zresztą państwo widzicie. Nic dziwnego, że po takim wykończeniu akcji padła bramka.
Ferland Mendy. Rodrigo. Dobra intuicja, jest przejęcie. Przed nami ostatni kwadrans tego spotkania. Iago Aspas. Ma za sobą sporo boiska i ciągle idzie dalej. W tej końcówce wyraźnie biorą się do roboty. Nie chcą skończyć tego meczu remisem. Świetnie w obronie. Nie było tutaj miejsca na błąd. Nacho. Zostały dwie minuty do końca regulaminowego czasu gry. Udanie teraz odebrał piłkę rywalowi.